Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy szarika, a potem go sklika. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa nasz.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest gierka World of Tanks, czyli nasz piątek z kociakiem. Już 43. odcinek z tej serii, jesteśmy na linii Zygfryda. Jak widzicie, jestem pozycjonowany na samej górze. Ale nie mówię hop, dopóki nie przeskoczę. Jadę od tamtej strony, ustawię się po swojemu. Z tamtej strony zawsze się ustawiam, obojętnie jakim czołgiem, więc tym razem też tam pojadę. W teorii powinienem coś ściągnąć, ale zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Mam nadzieję, że ten kociak będzie dobry, nie będzie kiepski. Zobaczymy. Na razie sobie tutaj poczekamy, czy mi się ktoś wychyli, czy nie. Właśnie się zastanawiam, czy też tam w lewo nie jechać. Tego sobie spróbuję namierzyć. O właśnie. Ale chyba nic z tego nie będzie, chociaż... On nie stanie i to jest najgorsze. O, ktoś go ściągnął. Dobra, panowie, to ja też tam jadę. Tych bubków nie będzie widać, nie. Tam już jakiś dwóch jest. Badają teren. Ten jest za budynkami. Dobra, dobra, nie zauważyłem. 2 do 1 dla nas. Ja jeszcze ani jednego strzała nie oddałem. O! W takim razie nie wiem, czy tak dobrze robię. No ale jadę. On do wody chyba wpadł. Tak. Zobaczymy, co z tego wyniknie. 2-2. Dobra, tam są dwa niszczyciele.
Coś mi się wydaje, że ja się kulawo odkrywam. No ale trudno. Kurde, tam też nikogo nie obstrzelam. Przegrywamy, ale jadę. Co ma być, to będzie. Choroba, no. I on mi ucieknie. Jadę tam trochę pogmerać. Widzi mnie. O, i teraz, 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 teraz.
To musiał poczuć.
Dostał. Ja też. To on dostanie jeszcze raz. Dobra, jeden rozwalony.
Dorwaliśmy go.
4 do 6. Kto do mnie jebie? A, tamci. Schowam się na chwilę. Przejadę sobie całkowicie tutaj. Tam jest. Kurczę. Już go nie zobaczę. Ale jadę za nim. 6 do 7. Namierz, namierz.
To musiał poczuć.
Ładnie. Dobra, czas się schować. Cholera, oni są u nas w bazie, no to przegramy. Nie weszło. Choroba, nie pomyślałem, że oni całą bazę będą moją okupowali. Trudno, moja wina. Chociaż nie tylko, bo ich też. Może tam coś jeszcze rozwalą, ale z 6 do 10. Ja sobie objadę tutaj całkowicie naokoło. I zobaczymy, co z tego będzie. Jedziemy. Na pewno jeszcze tutaj kogoś zobaczę. Kogoś jeszcze mam nadzieję pyknąć. <laughs> O, tylko ja zostałem i jakiś jeszcze Richie czy coś takiego. No to jest lipa. Bitwa przegrana. Ale ja myślałem, że ja sobie tutaj pokoszę ich. Tamci obronią bazę i będzie dobrze. Pomyłka. A, już nic nie pyknę. Niestety. Niestety. Pierwsza walka, jedno zniszczenie. Ale przeżyłem. <laughs> No dobra. No dobra, zobaczymy, co będzie w drugiej walce. Porażka. No ta. No też jestem wysoko, jestem drugi. To jest plansza Ukryta Wioska. Pierwszy raz ją widzę i to jest chyba Kilimandżaro, to jest chyba Japonia. Ta góra przede mną to chyba Kilimandżaro. Chociaż nie jestem pewny, może mogę się mylić, ale tak mi to na Japonię wygląda. No, tam jest jakiś japoński budyneczek. Całkiem to jest możliwe. Jadę tędy, od prawej.
Jazda!
Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie wygrana i jakoś będzie lepszejsza ta bitwa. Przecież nie mam pojęcia, gdzie tutaj mam ukrywać, gdzie mam jechać. O, w piątkę tu będziemy jechać, no zobaczymy. Tam dwóch ciśnie na skróty. Za nami jeszcze dwa niszczyciele, no dobra jest. Trzy ciężkie i dwa niszczyciele. Jakiś czerwony już się tam pojawił jeden. Ja sobie tutaj blisko przy skale, bo nie wiem, co tam się może dziać. Tam w oddali. No właśnie. I jest, już dostał. Wyjedziesz tutaj w koleś, czy nie? Myślę, że tak. A widzicie, niszczyciele też tutaj się już szykują. Poczekamy sobie, tylko ten FCM niech wyjedzie. 2-0 już dla nas. Ja tam chyba zaraz pojadę jednak. Bo on tu chyba jednak nie O, nie wiem. Spróbuję. Tego nie skoszę, bo jest za górką.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dostał. Ja też.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Nic tu nie widzę. Choroba. Spróbuję przejechać. Oj, tu moich niszczą. O, wiem, że tu jedzie jeden.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Dostał.
Gąsienica zerwana, stoimy.
Kurczę, no i jestem w takim głupim miejscu za rogiem. Szybko! Zanim mnie puknie jeszcze raz. Jest, udało się.
Zawieszenie naprawione, ruszamy!
Tam ISU 152, 152 jest. Choroba, co teraz? Tamtych sobie nie zobaczę, nie. Tu są dwa niszczyciele, będzie po mnie. Osłania mnie ktoś, jeden niszczyciel. Czuję, że źle robię. Okidoks. Zobaczymy, czy zdążę przejechać. Zdążyłem. 4 do 5. Ten się dobrze schował. No i zobaczymy, co tutaj będzie. Kurde, myśmy są na pierwszej linii. Na pierwszy ogień idziemy. Gdzie? A, za mną to se możesz. Tu są te dwa niszczyciele. Kurde, tam jest Tiger drugi też. Jego nie zdejmę. Tu jest niszczyciel jeden. Ale tylko jeden, nie wyjeżdżam. Gdzie ty chcesz objechać, kolego? Gdzie? Zrobimy to w ten sposób. Objadę jednak. Najwyżej mnie rozwalą.
Kurde. Wiem, że do mnie jebiecie, wiem.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Kurde, dobra, tu jest niszczyciel. I tygrys.
To musiał poczuć.
Dostał. O nie, no i lipa. No i lipa.
Dostaliśmy w ciało. Tym go nie pokonamy.
Choroba.
Silnik uszkodzony!
Jest po mnie.
Zwalniamy!
Jest po mnie.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Jest po mnie. Trochę muszę skantować.
Tym go nie pokonamy.
Dobra, tygrysa mu rozwalili. Dobrze, skantowany jestem. Za mną są, za mną są.
Palimy się! Oberwaliśmy z wozu!
Ua! <laughs> Jakiś Japoniec mnie rozwalił, no trudno. O, poprzednia walka, bitwa również przegrana, 15 do 14. Ale tym razem rzuciło mnie na <laughs> 10. tiery. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie. Nie wiem, czy od prawej, czy od lewej. Zobaczymy, gdzie większość pojedzie.
Jazda.
Nie chcę się wychylać. <laughs> W lewo? To jedziemy w lewo. O, 75. Nie chcę się wychylać i być przegranym. <laughs> Chciałbym chociaż jednego pyknąć. No i żeby trzecia walka chociaż w końcu była dzisiejszego dnia wygrana. O, już tam coś widać. To ja pewnie... O, zobaczę. Ach, przez sekundę pomyślałem, że to ja go zniszczyłem. Ale to było zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Dobra, jadę, to są tam trzy ciężkie. Zobaczę jakiegoś, zobaczę. O, i to by było na tyle chyba. Nie dostał. Zaraz ja dostanę. O, całe gniazdo ich tu jest, cholera.
Nie wychylam się, nie ma co. 2 do 3. Tak, tak, jedź, jedź. Będę cię wspierał. Myślą. <laughs> No tam dziewiątka nasza zniszczona, kurczę już. Dużo nas tutaj stoi, kurde, nikt nie chce jechać. Przecież ja nie będę pierwszy, nie ma co. Tak, tak, ja wiem. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Ale kto za bardzo zaryzykuje, to nie będzie miał szczęki, żeby wypić szampana z szczęki. Twarzy. <laughs> Trzeba cierpliwie poczekać, zobaczymy, co się będzie działo. Kurde, oni tam bazę przejmują. Znaczy będą zaraz przejmować. Nie wiem, czy to jest takie mądre tutaj czekać. Kurwa, tamtego rozjebali.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dostał! Ktoś go rozwali inny. Nie ja. To działo za szybko, za długo ładuje. Patrzcie, brakło mi sekundy. Nawet nie, pół sekundy. Choroba, no trudno. 3 do 5. Cały czas mam obawę przed bazą. Przejmą bazę. No. I Jezus musi zastanawiać, czy tam jechać. 75 też. No i ja również. Trójka IS-owska tam już IS-3 tam już jedzie. Zobaczę. Kurczę! 4 do 5. O, już dostaję. Wciery. Niech się coś wychyli, tego trzepnę z daleka. 4 do 5 nadal. No tak, tylko że jak wszyscy teraz tam pojedziemy, to oni nam tutaj wyskoczą. Ktoś musi tutaj też bronić. Będę widział?
Weszło jak w masło.
Dostał.
Przeciwnik oberwał.
Już trochę na odległość pomagam, nie? <laughs> Może go trzepnę, może będzie szansa, jak wychyli się. Tylko że on się nie wychyli. A może? Tak, tak, cofaj się jeszcze, jeszcze się cofaj! Ty kurwa nygusie, cofaj się! No weź, że się zdecyduj. Aaaa! Tu z lewej zaraz wyjadą, coś czuję, no. 75 już się ustawia. 5 do 7. Ten jest za budynkiem, nie ściągnę go. Jest szansa w sumie. Przejmują bazę. Ty, ja nie wiem, czy ten T434 nie jest nieaktywny już. Tak mi się coś wydaje. No właśnie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dostał. I oni wiedzą, że ja tu już jestem. Tak, tylko że oni z tej strony pewnie przyjadą. Kurde, nie strzeli.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ja dostałem. Teraz E75. Dobra. Znowu obrywam.
Silnik już czołg zniszczony.
No niestety, dzisiejsze walki nie były fajne. Chociaż starałem się, starałem, uwierzcie mi. <laughs> Dobra, debeściaki, jeśli wam się film podobał, wiecie co macie robić. Zapraszam do kolejnego piątku z kociakiem, i do kolejnych moich materiałów na kanale. Trzymajcie się cieplutko, na razie, hop, pa pa.